Jak brzmi dziesiąte Boże Przykazanie? Brzmi ono inaczej niż nas nauczono, dlatego musimy to sprawdzić w Słowie Bożym. Jak brzmi dziesiąte Boże Przykazanie? Nauczono nas, że zaczyna się słowami ani żadnej rzeczy, która Jego jest. Każdy normalny człowiek zastanawia się, co to jest. Nie, nie jest to pełne zdanie, nie wiadomo jak do tego podejść. Rzeczywiście przykazania zaczynają się słowami nie będziesz robił tego czy tamtego, ponieważ Bóg zrobi to czy tamto. Dlatego porównałem to, czego nas nauczono, ze Słowem Bożym i okazało się, że to dziesiąte przykazanie rzekomo jest kontynuacją poprzedniego, dziewiątego. Uczyniono to dlatego, aby usunąć drugie przykazanie. Jak brzmi drugie przykazanie? Zapisane w Księdze Wyjścia w rozdziale dwudziestym, wers cztery do sześć. Nie będziesz czynił sobie żadnego rzeźbionego posągu, ani żadnej podobizny czegokolwiek, co jest w górze na niebie, co jest nisko na ziemi, ani co jest w wodach pod ziemią. Nie będziesz oddawał im pokłonu, ani nie będziesz im służył, bo ja jestem Pan, Twój Bóg, Bóg zazdrosny, nawiedzający nieprawość ojców na synach do trzeciego i czwartego pokolenia tych, którzy mnie nienawidzą, a okazujący miłosierdzie tysiącom tych, którzy mnie miłują i strzegą moich przykazań.
Dlaczego Bóg zabrania czynienia podobizn, posągów i służenia im? W historii Izraela dowiadujemy się, że mimo tego, że był to lud Boży, który miał opowiadać i wskazywać na jedynego prawdziwego Boga, Stworzyciela nieba i ziemi, często odchodził, czynił sobie podobizny innych bogów i im służył. Dlatego Bóg bardzo wyraźnie o tym mówi. Tutaj jest powiedziane, że On jest również Bogiem zazdrosnym. Jest Bogiem zazdrosnym o swoją chwałę. On zachował swoją wierność względem ludu, natomiast lud Boży tego nie, nie czynił. Pan Bóg mówi, że będzie trzymał rękę, jego ręka będzie ciążyć nad tymi, którzy nienawidzą Go, a okaże swoje miłosierdzie tym, którzy umiłowali Go i tym, którzy strzegą Jego przykazań. Mamy również słowo przestrogi w Apokalipsie, w ostatniej księdze Biblii, w dwudziestym drugim rozdziale. <clears throat> Czytamy od osiemnastego. Oświadczam zaś każdemu, kto słucha słów proroctwa tej księgi. Jeśli ktoś dołoży coś do tego, dołoży mu też Bóg plag opisanych w tej księdze. Jeśli ktoś odejmie coś ze słów księgi tego proroctwa, odejmie też Bóg jego dział z księgi życia i ze świętego miasta i z rzeczy, które są opisane w tej księdze. Często nasza wygoda powoduje, że ci, którzy nas uczą zasad moralnych, jakichś spraw, praw duchowych, może się okazać i nie, możemy sobie z tego nie zdawać zupełnie sprawy, że możemy być oszukiwani. Dlatego zachęcam Ciebie, abyś zaopatrzył się w egzemplarz Słowa Bożego i sprawdzał, jak się rzeczy mają z Twoją wiarą. I w ten sposób usunięto drugie Boże przykazanie, powodując jego zapomnienie. Ale wcale tak nie musi być. Dalej mamy możliwość czytania Słowa Bożego i sprawdzania. Słowo Boże nas zachęca i Ciebie również. W pierwszym rozdziale Księgi Objawienia Świętego Jana czytamy w wersecie trzecim. Błogosławiony ten, kto czyta i ci, którzy słuchają słów tego proroctwa i zachowują to, co w nim jest napisane, bo czas jest bliski.
Szczęśliwy, błogosławiony ten, kto czyta i zachowuje. Czytajmy, zachowujmy, abyśmy nie byli oszukiwani.